Witajcie na kanale maigra, Maciej z tej strony. Uwaga! Sprzedałem się. Za mały zestaw kart Pokémon. Dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez sklep Booster Point. Booster Point jakoś tu będę musiał wrócić, żeby było ok. Właściciel sklepu skontaktował się ze mną, czy nie chciałbym przedstawić Wam mojego sklepu w zamian za mały opening. Powiedziałem pewnie, bo czemu by nie? Zwłaszcza, że już coś tam o tym sklepie słyszałem. Raczej pozytywne opinie, negatywnych nie było, więc myślę, czemu nie? Tak więc otworzymy sobie kilka paczek z różnych dodatków. Głównie skupiałem się na Paldea Evolved, więc ich będzie najwięcej. Póki co niedoceniony set tego roku moim zdaniem. A później zrobimy sobie licytację, bo wszystkie te trafienia będziecie mogli zlicytować na małej licytacji charytatywnej, z której środki będą przeznaczone na hospicjum dziecięce w Warszawie. Wszystko będzie przez Allegro robione. Wy będziecie licytować karty. Jeżeli trafimy jakiś szrot, bo zawsze się może zdarzyć, to ja dla pewności dorzucam jeszcze takiego czarka w starym cardmarketowym slabie. Znowu obrócone, zaraz nie wytrzymie. A więc zgodnie ze starym chrześcijańskim zwyczajem, ja za darmo dostałem, to za darmo wam oddaję. A środki, które wy będziecie przeznaczyć na licytację, pójdą na chore dzieciaki w Warszawie, więc myślę, że dobry deal. Co do samego sklepu, oczywiście zamówiłem te karty przez nich. Strona wizualnie bogata, wszystko jest wyłożone na talerzu, co klikać trzeba, myślę, że mówić nie trzeba, bo wszyscy wiedzą, jak sklepy online się obsługuje. Jest jakiś system punktów, robicie zakupy, jakieś tam punkty generujecie, na coś później je wydajecie. Z tego co widziałem, to przy iluś tam punktach jest jednorazowa wysyłka za darmo przy dowolnej kwocie, więc to jest zawsze coś. A jeżeli obejrzeliście ten filmik, no nie musicie oglądać, nie? Ale dla moich widzów jest 3% zniżka na produkty Paradox Rift, jeśli dobrze ten set wymieniłem. To jest najnowszy set, który pojawi się po 151 z kodem maigra3 i ten kod będzie ważny do końca października. A przynajmniej tak mi właściciel napisał. Tak więc co? Lecimy do openingu. Zobaczymy, co trafimy. Fajnie by było coś trafić naprawdę dobrego. Tak więc przypominam, sponsorem jest sklep Booster Point. Tutaj sponsorem jestem ja, a link do licytacji znajdziecie w opisie poniżej. Oczywiście linki do sklepów, tego sklepu też tam będą, więc nic Wam tutaj nie ucieknie. My natomiast otworzymy sobie taki zestaw Świni nie będzie w licytacji. Świnie biorę. Dwa boosterki Scarlet Violet Paldea. Dwa razy Paldeę z blisterami. Uważam, że trójpaki są najbardziej takie zawsze losowe, nie? Możemy trafić super dużo albo super wcale. A Paldea to jest dobry set moim zdaniem. Przynajmniej na dzisiejsze standardy. No i wziąłem też Bulbazaurowego Pokémon Go. Bo czemu by nie? Postaram się tą pineskę też jakoś zapakować, żeby ona trafiła do nowego właściciela w jak najlepszym stanie. No i dostałem jeszcze takiego gratisa, jednego boosterka Celebration. Myślałem o tym, czy by go po prostu nie wysłać, ale jakbyśmy trafili coś fajnego, to byłby fajniejszy odcinek, więc zobaczymy jeszcze, ale myślę, że otworzę, po prostu mnie aż trzęsie. Tak więc pozwolicie, że sobie otworzę te cztery rzeczy najpierw. Jak widzicie, otwarte. Tutaj jest pineska naszego starego, dobrego Bulbazaura. Odłożę ją sobie na bok, tutaj na ulotkę. Co do paczek otworzymy sobie w tej kolejności. Podzieliłem to tak, żebyśmy wiedzieli, z jakiego produktu co jest. Świnia oczywiście jest ze świni. Śmieszna, dobra. Chłopaki będą mieli do zabawy, jako zwierzątko, <laughs> zwierzątko Pokémon. To może postawimy sobie o tutaj. Świnia będzie obserwować dropy. No i na samym końcu sobie otworzymy boosterka, bo ja oczywiście nie wytrzymam, no ale oczywiście też dołożę to. Więc myślę, że będzie ta licytacja fajna. Dobra, Tinka Tin. A, wyjątkowo w tym odcinku nie będę rozdawał kodów, bo chcę, żeby te kody też trafiły do osoby, która licytuje. Dobra? Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Tak więc pierwsza paka. I trzymamy kciuki. Idziemy, tu mamy Hoppippo, Paldean Wooper. Oczywiście Bulk też będzie w tym zestawie, nie? No chyba, że kupujący nie będzie chciał. Reversal Energia. To coś lepszego. Passimian, Therapeutic Energia też jest ok. Great Ball w reversie. Mabosstiff jako Uncommon Reverse. I mamy Slowkinga EX. Czyli już wiemy, że to nie są martwe paczki. Może karty energii nie będą rzucał. Więc już wiemy, że nie ma martwej paczki. No to spoko. Nie jest martwy ten blisterek. Ale chcemy coś więcej. Fularcika jakiegoś, albo jakby była Iono, czajcie, jakby była Iono, ktoś by mógł wylicytować Iono, to chyba sam bym licytował, <laughs> tak mi się wydaje. Dobra, lecimy dalej. Pineco, Marill, Menki, Mabosstiff, teraz zwykły, Quaxwell, Saguro, to jest tam taki tam. Dobra, mamy Luxraya, Kilowatrel i tylko Rabska. Ta paczka niestety pusta i ostatnia paczka z pierwszego blistera. Zobaczymy, co tu będzie.
No, otwieraj się. Kodzik dla kogoś. I tu mamy Voltorba, Clavel. Te trenerki jako commony to zawsze duże zaskoczenie. Spidops. Ok, mamy Choice Belta, Tauros tylko i Abomasnow. No to tak nie był szalony. Nie był szalony ten blister. No ale zobaczymy, co dalej. Mam nadzieję, że będzie dalej. Zobaczymy, co tutaj zaoferuje nam Bulldozer. Bulbozator. Balbulalbu. Dobra. Kod na bok. Tu pewnie były te triki, nie? Ja już zapomniałem, jak to się robiło. Żółta ramka. Pamiętacie, jak były żółte ramki? Onix, Charmander, Squirtle, już wszyscy, Bidoof. Może będzie Ditto. O, jest Ditto! <laughs> Ha! Widzicie? Jest Ditto. Jest Ditto. Czy nie mamy martwej paczki? Dobra, i tu są, aha, trzy uncommony. To te uncommony będziemy kłaść na bok. Dobra. Mamy Ditto. Ditto jest spoko trafienie. Myślę, że to było jedno z fajniejszych trafień na pewno. Zobaczymy tutaj. U, czarny kot. Pamiętacie, jak były jeszcze ramki? Dobra, raz, dwa, trzy, tak. I tu jest karta energii. Znowu ciemność. Dobra, zobaczymy tu. Lunatone, Rare Candy, Unfezant. Mamy Pikachu, mamy Squirtla, mamy Bibarela, mamy Ratatę, chciałem powiedzieć Smeargle. Tu jest Numel, Camerupt i ostatni Plisej. Du, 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 du. Nic specjalnego. Dawać mi coś w tych dropach. To ma być fajna licytacja, a nie tam takie tam. No, dawać mi coś pożytecznego. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Tu. I mamy kartę energii wody. Spark, Chansey, Xatu, Alolan Raticate, Tranquill, Larvitar, Ambipom, Natu i Bidoof i Lapras. No, Pokémon Go, to żeście dali ciała, niestety. Varoom. Zobaczymy Varoom, co nam da z Paldea Evolved. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Dobra, cyk. To są nowe, czyli jedziemy po staremu. Dobra, Girafarig, Tadbulb, Great Ball, Rellor. Niech ta Iona będzie w jakiejkolwiek formie, to będzie zarąbiście. Mamy Gruszę, no to nie jest ta waifu. Marill. Baxcalibur tylko. Niby grywalny, ale my chcemy jakieś rzadkie trafienia, a nie pospolite. Dobra. Kodzik na bok. No dajcie tu coś. O, Magikarp! Magikarp by się mógł trafić. Litleo, Rockruff. Grusza znowu, Mismagius, Brambleghast. Croagunk, Maushold. No co jest? Rabska? Paldea. Co się dzieje? Paldea Evolved, co się dzieje?
Kod na bok. Dawać coś. Super Rod, no do grania jest całkiem super. Snower Fletchling, trzymajcie kciuki, bo naprawdę jest Pupitar, Flamigo, Magikarp <laughs> jest! Jest! O, ale ktoś będzie mógł sobie policytować. A Magikarp? Trafiliśmy Magikarpia? Nice! I Jumpluff. I Bulk. No, to jest spoko. Widzicie? Paldea zawsze daje. Dobra, tu mamy jeszcze teraz świnkową paczkę. Scarlet Violet Base, to tutaj możemy polować na Miriam. Kolory kodów. Ha! Biały kod. Były kolory? Ja nawet nie pamiętałem. Crushing Hammer, dobre do grania. Starly, Flitly, Jacek, Florgato, Exprzer, Trontula, nie, Arbovilla, nie, Koraidon. Niestety tutaj nic, ale Paldea. Jeszcze jest jedna szansa dla Paldei. Dobra, pyk. I teraz cyk. Gothita, Mashiv, Wingull, dawać mi. Dawać Iono. Floragato, Maushold, Tinkatuf, Artazon. Ech, kombi. No co wy dzisiaj tak nie dajecie w tym ostatnim slopie? Ech, wy ty tam. Dobra. Na razie mam tylko trzy takie trafienia. Jak nic nie będzie w Celebration, to sobie weźmiemy jeszcze jeden blister. Wezmę ze swojej szafy. No więc ja nie pamiętam, czy tu się przekładało. Wydaje mi się, że jedna karta jest z tyłu, dwie ze środka. Okej. Ajajajajajajajaj. To zrobimy tak, żeby nie było widać. Dobra, kod na bok. Trzymać kciuki, bo Celebration to było, wiecie, ryzykownie strasznie. Dobra. Cosmog. Yveltal. I tu był chyba ten slot, nie? Zekrom! Zekromik! Jeszcze coś? <laughs> A i Surfing Pikachu. No, to dobra paczka. Celebration nam oddało. Super, okej. Dobra. No to nice. No to myślę, że fajna paczka do licytacji będzie. A dobra, poczekajcie. Jeszcze... Oh, Eevee jeszcze dorzucimy. A co tam? Niech jest. Dawać mi tu otwierać. Więc tak. Kody będą wiadomo. Tu mamy Eevee promo. Jest jakiś swirl? Nie patrzyłem w sumie, tak brałem na szybko. Chyba nie ma. Położymy na bok. Trzy obsydiany. I jedziemy. Dawać, dawać, dawać. Kody na bok.
I dalej. Buizel, Bounsweet, Magnemite, Larvesta jaka ładna. Toedscruel, Solrock, Dugtrio, Charcadet, Larvitar! Jej! Kolejne trafienie. Okej, i tutaj nic. Puffin, czym Palafin i tak dalej. Dobra. Okej. A no tak, kod na bok, bo trochę zamuły dostałem. Dobra, zobaczymy, co będzie w tej paczce. Ale spoko, że z Celebration coś było. To mnie najbardziej cieszy. Jeszcze ten Magikarp. Ten opening jest dobry. To mi się podoba. Co mamy tu? A tu? Też E. Darkrai tylko. Na bok. A strasznie się wyginają te paczki. Nie wiem czemu. Dobra, i ostatnia paka z tego blistera. I to już będzie ostatnia paka na dzisiaj. Bo ja bidok jestem. Dobra, Charcadet, Pawniard, Sinistea, Tadpulp, Kloc, nie wiem, jak to wymawiać, Bellibolt, nieważne, teraz jedziemy po rzeczy grube. Nie. I? Ach. Togekiss technicznie jest gruby, więc niby się łapie. No ale chociaż Larvitar jeszcze z tego blistera doszedł. Dobra. To te karty, przede wszystkim te i oczywiście promki, foliowane wszystkie karty będą na licytacji. Czy bulk? To już kwestia kupującego. Będzie pytanie, czy chcesz ten bulk, czy nie, bo nie wszyscy chcą. Ale główne mięsko jest. Więc ja idę to fotografować, wystawiać i czekam na wasze reakcje. Jeszcze raz chciałbym podziękować właścicielowi Booster Point za to, że umożliwił mi ten odcinek. A ja się dzisiaj z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym openingu. Cześć.